Oto finał! Już czwarty chyba rozegrany finał przeze mnie. Oczywiście sok mocy trzeba wypić. Poprawię kamerę i możemy zaczynać finał z Meksykiem. Rozpoczynamy finał z Meksykiem. Meksiko, Meksiko. To musi być gol. To jest gol na 1-0. Dokładnie tak. Kurde, mokrą koszulkę mam, nie wiem czemu. Przed chwilą się kąpałem, ale to raczej nie jest ten powód. Się wytarłem raczej, no dobrze. No kurde. Kelsey, błagam. Kelsey. Ej, Kelsey. Nie, no Kelsey. Uff. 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 Teraz Wonder Woman. Wonder Woman musi to strzelić i no... To będzie gol, powinien, no tak. I jest gol. 2-0 oczywiście to dzięki temu sokowi mocy. Nie wiem, czy się mówi sokowi, czy soku mocy. Napiszcie w komentarzach. Dobra. No kurde. O, perfekcyjnie nawet królewną balonową. Uuu. 3-0 w przeciągu 27 sekund. Not bad. Okej. Wonder Woman. Na postę... Ojej, nie, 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 nie. Tu już nie było szans. O nie, kurczę, słabo. No niestety nie udało się. Jest 3-0. Okej, Królewna Balonowa przejęła piłkę. I... Oj, za długo przytrzymałem spację. Dobra. 41 sekund do końca. Pozostało. Kelsey, Kelsey, Kelsey. Aj. W poprzednim odcinku też tak było, że w ostatniej chwili zabrali piłkę? Nie, dobra, miałem takiego mindfucka, bo nikogo nie było. Ej, ale nikogo nie było tam z mojej drużyny. To nie fajnie, to bardzo niedobrze. Ale okej, jest 3-1, a pozostało 28 sekund. To jeszcze może być 4-3. Dla rywali oczywiście. No ale Królewna Balonowa, no może. Perfekcyjnie! Uuu, 4-1. Okej. To może być ciekawie, no.
To chyba jednak ten sok mocy. Sok mocy, rozumicie, podziałał. Tylko że nic nie działa tutaj na dobre sterowanie w tej grze. Ale okej, ale okej. Dobra, Kelsey jest, okej. Czy Kelsey w końcu strzeli swoją bramkę? Jest! Kelsey strzeliła swoją bramkę pierwszą chyba, bo nie pamiętam, żeby strzeliła w ćwierćfinale i w półfinale jakąś bramkę. Chyba nie strzeliła żadnej. Fajnie. I teraz Wonder Woman się odpaliła, chociaż nie wiem, czy to nie jest za ostry kąt. A nie, nie jest za ostry kąt. Okej. 6-1 i tylko 5 sekund do końca. Raz jak grałem w to 3 lata temu, pamiętam to, to ja już nie mówię, że wygram, bo raz miałem takiego laga właśnie wtedy, że po prostu nagle mi dodało chyba z 3 gole, nie? Ale to 3 lata temu było. 7-1, 0 sekund meczu pozostało, oczywiście wygramy to 7-1 z Meksykiem, naprawdę nieźle. No, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy, 103 punkty. To jest pierwszy. Uuu, nieźle, nieźle. To jest pierwszy wygrany finał w aktualnej wersji Pucharu Cartoona, no nie? No tak, no bo te dwa poprzednie finały, co były właśnie z tej samej wersji, to ich nie wygrałem, bo był ten retro, co wygrałem. Ale jeszcze nie wygrałem żadnego finału w tej wersji. I jeszcze w ogóle bez glitchów to było, no właśnie, bez glitchów. Bo wcześniej wygrałem z glitchami. Uuu, no to nieźle, to taka już naprawdę wygrana i to 7-1. No naprawdę nieźle. I tak sobie myślę, żeby nie odblokujemy Raven, ale ja chciałem odblokować BMO. BMO chciałem. Sobie jeden kwadrat. Zgaduję, że ten się odblokuje. A i ten, kurde. Sobie odblokujemy może BMO. Bo chciałbym sobie zrobić taki skład na następny turniej Spory na przygodę, bo to nawet fajna bajka. Tak wam powiem. Okej. Mamy 2445 golda, więc no starczy nam na BMO.
Co prawda nie ma jakichś niesamowitych stat, ale fajny jest ogólnie. Ja lubię Bemo. Dobra. Czy zmieścimy się w budżecie jeszcze 2000? No nie, ale myślę, że w budżecie 1800 monet powinniśmy się zmieścić. Jeszcze powinniśmy mieć więcej niż to 1800 monet. Nawet chyba będziemy mieć więcej niż 1900. Chociaż nie, będziemy mieć 1895 golda chyba. Tak mi się wydaje. Tak, 1895 golda będziemy mieć. No. Jest. W ogóle ten, co wytypowałem, odblokował się na końcu. Super szczęście. Okej, odblokowaliśmy Bemo. A więc fajnie. Zostawcie za to łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz, a ja się z wami żegnam. Cześć!